Kolejne dni to kolejne żużlowe zawody w Polsce, za nami choćby finał Złotego Kasku, w którym, co cieszy, drugie miejsce zajął zawodnik Tauron Włókniarza Kacper Woryna. Ten sam, który wraz ze światową czołówką wziął udział w pierwszych oficjalnych zawodach w kraju, jakie w tym roku odbyły się w Częstochowie, a był to Silesia Kambi 50. Memoriał imienia Bronisława Idzikowskiego i Marka Czernego. Zawody niestety, jak wszyscy pamiętamy, nie zostały rozegrane w całości, na przeszkodzie stanęła bowiem pogoda.
Tak naprawdę ta pogoda na początku była całkiem fajna. Spodziewaliśmy się tego, że około godziny 15, może troszkę później, przyjdą deszcze, no i też się tak stało. No i chcieliśmy tym kibicom dostarczyć jak najwięcej emocji, czyli na początku ci, co byli, widzieli, że troszeczkę żeśmy gonili z prezentacją, z przedstawieniem tych zawodników z 74 roku, ale to tylko dlatego, żeby kibicom sprawić jak największą przyjemność z jazdy zawodników w memoriale i to była ta gonitwa z czasem. Udało się pojechać 12 biegów, dzięki czemu też ten memoriał został zaliczony, bo to też dosyć ważna sprawa. Jest taki terminarz w tej chwili napięty, że już byśmy tych zawodników w takim składzie nie mogli tutaj ściągnąć.
Pogoda przeszkodziła żużlowcom, ale mimo to kibice w Częstochowie mogą być zadowoleni. Żużlowcy Włókniarza pokazali się w pierwszych zawodach z dobrej strony. Nie brakowało też dobrego ścigania, co miejmy nadzieję będzie zapowiedzią emocjonującego sezonu 2024.
Jako kibic zawsze uważam, że jestem duszą i sercem za Włókniarzem. Wydaje mi się, że ten memoriał Bronisława Idzikowskiego pokazał, bo tam również startowali zawodnicy Włókniarza, byli w doskonałej formie. Co mnie cieszy, że ten tor był moim zdaniem bardzo dobrze przygotowany i mam nadzieję, że w rozgrywkach ligowych ten tor będzie też tak przygotowany.
Memoriałowe zmagania były też okazją do spotkania drużyny z 1974 roku, która 50 lat temu wywalczyła złoty medal drużynowych mistrzostw Polski, a w jej składzie najskuteczniejszy wówczas zawodnik Marek Cieślak.
To wszystko jest fajnie, tylko to już 50 lat temu. Czyli ten czas tak szybko zleciał, nie wiadomo jak, prawda? No to był inny żużel, fajny, nie powiem, że był gorszy niż dzisiaj, bo też było dużo dobrych zawodników. Co prawda zagranicznych wtedy nie było, ale przyjeżdżały drużyny naszpikowane gwiazdami, prawda, tak jak czy Rybnik, czy Gorzów. No, ciężko było po prostu wygrać, no ale udało nam się wtedy zdobyć Mistrzostwo Polski.
Początek sezonu za nami i wiara w to, że zakończy on się zdobyciem medalu. Rzecz jasna, najlepiej z najcenniejszego kruszcu. Czy tak się stanie, zależeć będzie przede wszystkim od postawy żużlowców, ale także od wsparcia solidnych partnerów, wśród których już znalazł się Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego.
Województwo śląskie od zeszłego roku wspiera żużel częstochowski, bo w zeszłym roku była bardzo duża impreza również pod patronatem Województwa Śląskiego i marszałka Jakuba Chełstowskiego. W tym roku Silesia Cup 2024, również pod patronatem marszałka województwa śląskiego. Żużel częstochowski ma bardzo duże tradycje i trzeba go wspierać. Tym żyją częstochowianie i to jest bardzo ważny element też i całego naszego województwa śląskiego.
Pierwszy mecz ligowy na stadionie przy ulicy Olsztyńskiej już 21 kwietnia, a rywalem biało-zielonych będzie drużyna Betard Sparty Wrocław. Początek tego spotkania zaplanowano na godzinę 16:30.